Taka jest prawda, no, nawet widać po ocenach, że są osoby, które gorzej tańczyły. Tak naprawdę ten program do końca nie jest o tańcu, tylko o popularności i o sympatii danej gwiazdy i tancerza.
Powiem tak, zadziało się. To jest w ogóle kosmos. Agnieszka Kaczorowska odpadła z Marcinem Rogacewiczem. Czy ty to obstawiałeś w ogóle, że oni odpadną?
Jezu, to wiesz co to będzie się działo w socialach, w mediach, w każdym portalu. O Jezu, będzie taka klikalność, że nie wiem, czy to udźwigniecie wszyscy.
Bo trzeba będzie, wiesz, dodatkowe osoby zatrudnić pewnie do pisania.
Dokładnie. <laughs>
Ale muszę cię zapytać o twój komentarz.
Wiesz, dla mnie jest to też wielkie zaskoczenie, jak i dla każdego, kto był w studiu i też przed telewizorem, ale ten program często ma takie sytuacje, takie zwane switche, czyli obrót sytuacji. Ja też byłem nieraz w takim momencie, kiedy byłem faworytem i nagle pożegnałem się z programem. Tutaj no, już siódmy odcinek jest takim odcinkiem, że już potrzebujemy tego wsparcia mocnego od widzów, od głosujących. No, najwyraźniej tutaj zabrakło tych głosów.
I co nie zadziałało według ciebie? Jakaś antypatia do Agnieszki, do Marcina?
Nie mam pojęcia tak naprawdę, ale no najwyraźniej albo po prostu też pomyśleli, że są bezpieczni, że są na tyle mocni, że sobie poradzą bez ich głosów i odpuścili. Bo to zazwyczaj jest tak, że na koniec pokazujemy tabelę i wtedy widzowie jeszcze mają tą ostatnią chwilę i wtedy jak najbardziej głosują na tych, którzy są na samym dole tabeli, czyli wspierają tych, żeby nie odpadli, no i na tych, co są na samej górze, na faworytów, a ci, co są w środku tabeli, zazwyczaj ich odpuszczają. I tak możemy przypuszczać, ale może tak było.
A jak ci się podobała ta mowa końcowa Agnieszki o tym, że zostały osoby, które tańczą gorzej od niej? No bo taki był wydźwięk tego.
No, taka jest prawda. No, nawet widać po ocenach, że są osoby, które gorzej tańczyły, no ale tak naprawdę ten program do końca nie jest o tańcu, tylko o popularności i o sympatii danej gwiazdy i tancerza, więc tutaj zgodzę się z Agnieszką, że były osoby gorzej tańczące, no ale najwyraźniej większe wsparcie miały od widzów w głosach.
A jak to jest z wami jurorami? Bo internauci pytają o to, dlaczego tej Basi dajecie tak mało punktów, a Karolakowi tak dużo.
No wiesz,
To jest to, wiesz, że on robi taki humorystycznie, tak działa na was? Czy od czego to zależy?
no działa humorystycznie, ale przede wszystkim no też widać, że jakby troszeczkę też robi postęp, no bo pamiętamy, jak tańczył pierwszy taniec, no to przecież to było Ciężkie.
Tragedia?
Ciężkie to było do ocenienia, ale teraz widać, że to jest naturalne, że z tygodnia na tydzień przy intensywnych treningach każdy robi jakiś postęp i tu widać, że też robi powoli, ale robi ten postęp Tomasz. Pani Barbara, jak widać, no, cały czas jest w tym samym miejscu, dużo daje jakby takiej sympatii, dużo daje takiego pozytywu, dobrej, fajnej, pozytywnej energii. Widzowie ją kochają, jak widać. Do tego jeszcze ma wsparcie u uczestników, gdzie wszyscy skandują Basia do finału, więc może być różnie.
Zobaczymy, co przyniesie kolejny odcinek, prawda?
Dokładnie, czekamy już.
Ja ci bardzo dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Ja również. Ja też dziękuję i czekamy już niecierpliwie na kolejny odcinek.